To wyzwanie daje mi, to wyzwanie daje mi, to wyzwanie daje mi. No jak nie zaczniesz, to się nie dowiesz. Cześć, dziś jest poniedziałek i to jest kolejny okrągły trzydziesty odcinek vloga. Dobrze, że okrągły, bo dzisiaj chcę zrobić podsumowanie wyzwania e, codziennie coś nowego. Ale zanim co do czego, to najpierw do pracy, bo już jest dziewiąta. Normalnie zaczynam o ósmej, a o jedenastej trzydzieści już mam sobie zrobić dwugodzinną siestę, więc mało czasu na pracę. No i podsumowałem sobie moje wyzwanie przez siedem dni robić codziennie coś nowego. No i wyszedł mi z tego w ogóle cały post na bloga, także będę to publikował, bo pewnie nie opowiem w całości tych wszystkich przemyśleń, które miałem po tych, no w zasadzie dwóch tygodniach, bo tam trochę z przerwami, um, ale o tym też za chwilę opowiem. Teraz czas na siestę. No dwugodzinną to pewnie nie, chociaż zobaczymy, bo już jest dwunasta, trochę mi się przyciągnęło pisanie tego posta, ale chciałem to dokończyć, żeby zebrać te wszystkie myśli jakoś sensownie do kupy. No i właśnie idę szlakiem, którym chyba nigdy w życiu nie szedłem, a mieszkam w Zawoi już ho, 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 dwadzieścia ponad lat. Nie będę szedł nim jednak do końca, bo za dziesięć minut odbieram córkę, ale chciałem się przejść gdzieś w miejsce, gdzie jeszcze nigdzie nie byłem i zrobić właśnie podsumowanie wyzwania codziennie coś nowego. Było zacząć doceniać małe rzeczy, rozbudzić inspirację, oswoić się z podejmowaniem ryzyka, podejmować nowe wyzwania, być bardziej uważnym na co dzień. Dlaczego to dla mnie było wyzwaniem? Myślałem, że nie będzie, bo jestem w trakcie ogólnie bardzo wielu życiowych zmian, zwłaszcza biznesowych. No i nie wiedziałem jednak na pewno, nie miałem takiej świadomości, ile rzeczy robię nowych, a ile rzeczy nowych nie robię. Czy faktycznie jestem taki bardziej, nie wiem, lubię przygody, czy też może mm, lubię rutynę. Wracam już, bo bałem się, że zablokowałem drogę, jakiś duży traktor jechał, ale przejechał. Wyzwaniem to też było dlatego, że zobowiązałem się do publikowania relacji żeby zainspirować też innych. Więc to taki publiczny proces, który zawsze wiąże się z jakimiś większymi oczekiwaniami, obawami, wyjściem poza strefę komfortu. No i właśnie, jak to robiłem? Robiłem relacje na Instagramie. Do każdej nowo zrobionej rzeczy robiłem jakiś post, zdjęcie, opis. Chciałem dać trochę kontekstu. Wrzucałem post też do wyróżnionej relacji na Instagramie, dzięki czemu teraz mogę szybko przejrzeć, co robiłem, wrócić właśnie do tego bez grzebania w notatniku, w którym czasami piszę i po dziesięć stron w ciągu jednego dnia, więc to mi dało taki duży komfort, łatwość też przejrzenia tych wszystkich notatek. Nie zawsze chciałem coś opublikować, bo nie wszystko, co robię, jest publiczne. Zwłaszcza jeśli dotyczy na przykład innych osób albo czegoś, co, co potrzebuję sobie jeszcze przetrawić, przemyśleć, trochę zintegrować ze sobą, czy zrozumieć, co się wewnątrz mnie dzieje. Czasami, kiedy brakowało mi inspiracji albo miałem kilka pomysłów, to wrzucałem na taki bucket list do swojego za- narzędzia do zarządzania zadaniami. No i wtedy tam z opisem, że to wyzwanie, no i jeśli brakowało mi inspiracji, brakowało mi czegoś do, do zrobienia, to sobie przeglądałem tę listę i, no i czasem robiłem coś z tych, z tych rzeczy. Czasami czegoś zapomniałem dodać na kolej, tego konkretnego dnia i robiłem na następny dzień przegląd, co robiłem, czy, czy, czy zrobiłem coś nowego, czy nie. No i po prostu publikowałem na, na, na następny dzień, także bez spiny. Zanim opowiem, jakie rzeczy robiłem i jakie efekty mi to dało, to lecę po córkę, bo już czas. Pole minowe, osty, pokrzywy. Dobra, idziemy na spacer i dokończymy sobie temat. Więc jakie rzeczy robiłem? Przede wszystkim takie, które zmuszały mnie, żeby wyjść poza swoją strefę komfortu, jak na przykład z gorącymi pytaniami na Toastmasters, coś, co trenuje moje e, umiejętności improwizowania czy wystąpień publicznych. Więc to, to jedna kategoria rzeczy. Inne to zwykłe na przykład próbowanie nowych smaków lodów, czy wyjście na spacer w zupełnie inne e, ścieżki przez las, tak jak na przykład dzisiaj. Doświadczałem też nowych rzeczy, takie jak na przykład wymyśliłem, że zjem sobie obiad z zamkniętymi oczami, bo ostatnio rozmawiałem z Gosią w podcaście o nowych doświadczeniach i o A S M R, którego zresztą też spróbowałem, żeby właśnie dowiedzieć się, um, o co z tym chodzi. Wprowadziłem sobie nowy nawyk dwugodzinnej siesty, którą właśnie teraz praktykuję. Tak jakby, no bo idę też z, na spacer trochę ponagrywać, ale kiedy sobie pomyślałem, że właśnie mam dwie godziny dla siebie, takiego odpoczynku, no to bomba.
Um, no i tego typu rzeczy, jakieś nowe właśnie smaki lodów. Raz poszedłem z córką na nowe, na, na lody, więc mieliśmy czas sam na sam i to też było super. Co okazało się kluczowe w tym moim wyzwaniu, to to, że zrobiłem sobie podsumowanie, to znaczy właśnie wrzucałem relacje na Instagrama, oznaczałem jako wyróżnione i wtedy te relacje nie giną po dwudziestu czterech godzinach, tylko zostają, więc miałem szansę, żeby sobie przewertować wszystko to, co robiłem i trochę sobie podsumować. Więc e, zobaczyłem, jakie rzeczy to były, czy, mi, czy były to duże rzeczy, czy małe, czy właśnie bzdurne, czy może coś jednak faktycznie zmieniły w moim życiu. W momencie, kiedy robiłem te rzeczy, to faktycznie niektóre wydawały mi się takie no, zupełnie bzdurne, jak na przykład założenie nowej koszulki. E, natomiast to zainspirowało mnie do posprzątania sobie szafy, co spowodowało, że dzisiaj na przykład założyłem polar, którego, yy, którego szukałem przez jakiś czas, a później on utknął na nie wiadomo ile lat w szafie. Teraz wyciągnąłem go prawie jak nowy. To podsumowanie też pozwoliło mi na taką chwilę refleksji, bo, bo może nie wszystkie zmiany są ważne, nie wszystkie są istotne, ale niektóre popychały mnie do właśnie innych zmian. Jedno do, to z tą koszulką do na przykład posprzątania sobie szafy i nagrania odcinku o declutteringu, odgruzowywania sobie życia. Inne gdzieś na przykład poszedłem w las i potem po spacerze spotkałem znajomego, więc sobie pogawędziliśmy trochę, więc to też była okazja na spotkanie. Więc czasami jedne rzeczy pociągają za sobą inne. Sprzątałem szafę, no to część rzeczy oddałem dla potrzebujących, więc być może komuś się faktycznie coś z tego przyda. Robiłbym te wszystkie rzeczy bez podejmowania tego wyzwania? Niektórych prawdopodobnie nie. Albo nie tak szybko, jak je zrobiłem. Być może z częścią bym zwlekał trochę dłużej, na przykład z posprzątaniem szafy, czy z wyjściem gdzieś na spacer w miejsce, w którym jeszcze nie byłem. Część z nich była trochę na siłę, znaczy tak szukałem, nie wiedziałem co, albo miałem jakiś taki dzień, kiedy siedziałem sobie w domu i nie bardzo próbowałem coś robić, tylko miałem jakąś handrę, czy po prostu sobie leżałem, odpoczywałem. No i nie szukałem rzeczy na siłę. Um, albo właśnie szukałem takie, które no, były nowe, ale może nie były jakieś turbo hardkorowe, czy jakieś takie, um, nie wiem, zmieniające życie, czy mm, będące zupełnie czymś nieoczekiwanym, czy nowym, czy wielkim, jakąś dużą zmianą. Z tych rzeczy było dla mnie wartościowych, jak na przykład wyjście z córką na lody, bo sobie posiedziałem sam na sam. Najpierw zrobiłem relację, napisałem, a potem schowałem telefon do kieszeni. No i miałem taki właśnie sto procent uwagi dla córki, tak sobie posiedzieliśmy. A że ona długo jadła lody, no to sobie chwilę tam faktycznie posiedzieliśmy w kawiarni i pogawędziliśmy, także to, to było super. I to, co zauważyłem, to, że to wyzwanie właśnie powoduje, że jestem bardziej uważny, to znaczy Wchodzę w nowe miejsca, więc nie idę na automacie też. Nie idę bezrefleksyjnie, tylko no, trochę muszę uważać pod nogi, no bo tak jak idę normalnie tymi samymi ścieżkami codziennie, no to praktycznie idę na pamięć, yy, mógłbym iść z zamkniętymi oczami w niektóre miejsca. Więc to też powoduje taką właśnie większą uważność i skupienie na tym, co jest tu i teraz. Ciekawe było to, że to był też taki impuls, taki kop w tyłek, bo taka wymówka, żeby faktycznie ruszyć się i trochę taka jak na przykład czasami mówią ludzie, że a, bo lekarz mi zabronił pić, to nie piję. I to jest coś, coś w tym rodzaju, nie? Że yy, kazałem sobie zrobić takie wyzwanie i to wyzwanie zmusza mnie do tego, żeby gdzieś tam iść, coś tam zrobić, coś nowego. No i jest to taki właśnie fajny, fajny impuls, tak można trochę zwalić odpowiedzialność za to, że coś robi nowego, na to, że nawyk buduje, to mi kazało zrobić to czy tamto. W kontekście tutaj nawyków jest to właśnie bardzo istotne, bo kiedy mam do wyboru iść jakąś utartą ścieżką albo zrobić coś nowego, no to wybieram coś nowego, no bo mam te wyzwanie, które, które każe mi robić te nowe rzeczy, więc to pozwala mi wyjść z tych rutyn, z tych kolejn takiego myślenia i faktycznie zrobić coś nowego, coś małego, nawet w kierunku takiego życia, jakie chcę prowadzić. Zauważyłem też, że te, to wyzwanie daje mi taką małą dawkę wrażeń codziennie, takiej trochę ekscytacji, trochę mm, jakiegoś właśnie wyjścia, wyjścia poza rutynę, jakiejś małej przygody, mm, może jakieś poczucie piękna, trochę szansy na poznanie nowych osób, czy właśnie zrobienie czegoś mm, zupełnie innego. Więc to jest taka, takie małe dawki wrażeń, coś jak na przykład jedziemy na wakacje, no to często poznajemy bardzo dużo różnych rzeczy naraz, to znaczy i kuchnię, na przykład, nie wiem, jedziemy do Hiszpanii i poznajemy nowe, nowe smaki, jakąś kuchnię śródziemnomorską, nowy język, nowe zapachy, nowa architektura, jakby wszystko jest nowe. A tutaj mamy takich mniejszą dawkę wrażeń, ale codziennie, przez dłuższy czas. Więc być może nie potrzebuję wcale takiej dużej dawki właśnie wrażeń, typu, nie wiem, zjechać na rollercoasterze i, um, i zwymiotować na dole, tylko właśnie codziennie coś takiego, co troszkę mnie pobudzi, ale tak minimalnie, nie? Taka lekka dawka ekscytacji, może to w zupełności wystarczy. Trochę przemyśleń mam jeszcze i tam na blogu e, puszczam artykuł Jak tylko wrócę do domu i będę montował tego vloga. Także zachęcam Cię do przeczytania, bo jest tam trochę więcej takich koncepcji. Może coś z tego będzie jeszcze dla Ciebie przydatne. Jeśli jeszcze nie zacząłeś czy nie zaczęłaś tego, tego wyzwania, to do tego Cię zachęcam. Ale jest taka jeszcze jedna myśl, która mi przyszła do głowy, że to jest trochę jak z takim planem, takim dużym marzeniem. Na przykład um, mam taką koncepcję kupić kampera i objechać z rodziną dookoła świata. No jest to projekt na lata, więc być może coś można zrobić w tym kierunku już teraz, żeby, żeby takie marzenie, które no, ma dać dużo wrażeń, żeby już teraz zaczęło dawać jakąś część wrażeń, czegoś się dowiedzieć, czegoś się nauczyć. Może nocleg pod namiotem w środku lasu, albo może wyjście po prostu na spacer, tam gdzie mógłbym zechcieć pobiwakować sobie. Może dowiem się, czego potrzebuję na takim wyjeździe dookoła świata i co zabrać do tego kampera. Przy tym wyzwaniu miałem też trochę przekmin na temat wytrwałości, systematyczności, bo nie udało mi się codziennie tego wyzwania podjąć. No i to jest trochę tak, że czasami rzeczy są dużo ważniejsze, które, które robimy. No i w sobotę na przykład byłem na sorze z dzieckiem, żeby mu strzyć głowę. No jest to coś nowego, ale mm, niekoniecznie jest to coś, czym jest, nie wiem, warto się dzielić, czy warto to ponawiać i dążyć do tego. I czasami są takie wydarzenia, które mm, powodują, że wszystko inne traci sens. Takie tsunami, czy trzęsienie ziemi, czy taka katastrofa, która czy dosłowna, czy metaforyczna. Przykładowo, no, nie będę zmywał podłogi w łazience, jak na przykład płonie cały budynek, w którym jestem. No, trzeba wiać, nie ma, nie ma sensu dbać tutaj o to, żeby się nikt nie pośliznął. Po prostu wszyscy muszą wiać. Na pewno czegoś się dowiedziałem o sobie przy robieniu tego wyzwania. Dowiedziałem się, jak bardzo jestem wytrwały w tym zadaniu konkretnym, no bo niekoniecznie na przykład przekłada się to na kręcenie vloga, którego nagrywam praktycznie codziennie i teraz mi nie sprawia to żadnych w sumie trudności. Natomiast jeśli robimy coś nowego, no to może się pojawić takie uczucie, czy dam radę, czy będę w stanie to kontynuować, na przykład takie wyzwanie przez siedem dni. No jak nie zaczniesz, to się nie dowiesz. I niekoniecznie to się musi przekładać na twoje poczucie takiej mm, wytrwałości właśnie, czy pewności siebie może bardziej, że dasz radę, czy nie dasz rady zrobić tego wyzwania. No po prostu trzeba zacząć i się dowiedzieć. Ja się na przykład dowiedziałem, że bardziej cenię sobie takie uważne Chwilę, na przykład właśnie z córką podczas jedzenia lodów. To dla mnie było ważne, po prostu. Siedziałem sobie i miałem schowany telefon, nie zajmowałem się niczym innym, tylko tym, żeby być z córką. Więc nie samo robienie nowych rzeczy, tylko robienie rzeczy w taki bardziej może jakościowy sposób. Pozostałe przemyślenia wrzucę na bloga, natomiast na koniec jeszcze dodam w kontekście tego, czy codziennie właśnie udało się zrobić. No nie udało się, ale warto być łagodnym dla siebie. Tak jak podczas medytacji nauczyciele buddyjscy mówią, żeby nie być takim control freakiem, czyli nie próbować wszystkiego kontrolować na maksa, tylko jednak być trochę bardziej łagodnym dla siebie. I jeśli stracimy koncentrację na przykład na oddechu podczas medytacji, no to trzeba sobie tak lekko, łagodnie ym, postarać się do niego wrócić, ale z wyrozumiałością i spokojem, a nie właśnie na siłę, gwałtownie. Na koniec zachęcam Cię do zrobienia sobie jeszcze raz tego wyzwania. Ja pewnie będę dłużej chcieć kontynuować to właśnie wyzwanie. Co prawda mam na myśli jeszcze kilka innych wyzwań, do których będę Cię zapraszał, ale innym razem. I być może będą ciut ważniejsze, choć tylko dlatego, żeby właśnie zrobić je w następnej kolejności. Natomiast na pewno przy takim wyzwaniu dowiesz się czegoś o sobie. Prawdopodobnie zainspiruje Cię to do różnych rzeczy. Nie przejmuj się wytrwałością za bardzo. Po prostu poznaj siebie i zobacz, gdzie są Twoje granice. Niech celem będzie właśnie zgromadzenie kilku doświadczeń i przyjrzenie się im później. No i ważne jest właśnie, żeby sobie to podsumować, zrobić chwilę na refleksję i zobaczyć tak kilka tych doświadczeń, jak to wyszło, co było ważne, co nie było ważne, zarówno podczas robienia tych rzeczy, jak i później, na przykład po tygodniu sobie zobaczyć wstecz, jak te siedem poprzednich doświadczeń wyglądało, czy te, czy te wrażenia, wyzwania przybliżają cię do tego, co jest ważne, czy, czy nie, czy może będzie to jakaś metoda na odkrycie tego, co jest dla ciebie istotne, co sprawia ci jakąś tam frajdę, czy jest to styl życia, który chcesz prowadzić. Ja się na dzisiaj już żegnam z tobą. Fajnie się tu siedzi na łące, ale trochę wieje przy nagrywaniu. No i e, czas zmontować i wracać do rodzinki. Także dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.